Cześć!
Siemaneczko, witajcie wszyscy.
No właśnie już koniec lawy, jedziemy do pracy.
Tak jest, ciśniemy w tym momencie do Borås, do naszej nowej ciężarówki, do niebieskiej Scanii, którą niedługo zobaczycie.
Tak, pokażemy Wam, jaki samochód dostaliśmy i jak wyglądają nasze trasy.
Tak jest, zgadza się. W końcu się zebraliśmy do nagrywania. Troszkę minęło, no ale wiadomo, nowe miejsce, nowy dom, nowa praca, trzeba się było zaklimatyzować.
No i tak się zaklimatyzowaliśmy, że się spaliliśmy na plaży.
Masakra jest, ja po prostu, ja umieram, ja siedzę i siedzenie i opieranie się o fotel sprawia mi ból i siedzę taki zgarbiony, żeby nie dotykać tą częścią pleców fotela, bo po prostu to jest porównywalne, nie wiem, do oparzenia dosłownie.
Jesteśmy cali czerwoni. No, tacy czerwoni i spuchnięci.
<laughs> Także czerwoni spuchnięci, witamy w nowym odcinku.
<laughs> Zaczynamy. Dotarliśmy, pogoda się poprawiła, rozładowują zwroty z tamtego tygodnia, a potem będą ładować no, dzisiejsze rzeczy, jakieś tam ubranka albo meble.
Tak. Tak jest. Meble, tak jest, bo wozimy H&M. Chyba każdy z Was zna tą markę, no i właśnie albo wozimy meble H&M-u, H&M Home dokładnie, albo ciuszki, wozimy je w sumie głównie, w sumie tylko do Sztokholmu, do Luny i Brenny. To takie, nie wiem, miejscowości, dzielnice, nawet nie wiem jak to nazwać. W każdym razie wszystko leży w Sztokholmie. Tutaj macie naszą skaniurę.
Ma takie fajne jedno urządzonko, które bardzo lubię i bardzo, bardzo się cieszę, że je mamy.
Tak jest, zaraz Daria na pewno pokażę. W każdym razie, jak widzicie, akurat tak między nami majaczy idealnie G490.
Tak,
Ale ma pełno muszek i trzeba ją umyć, bo jest smutna.
umyć, bo strasznie brudna.
To jest Skania Stefania. Przedstawiamy.
<laughs> Tak. Ogólnie trzeba ją umyć z racji tego, że tutaj w Szwecji jak się jeździ, szczególnie w okresie letnim, jest tyle komarów i much, no, że no jest cmentarzysko na niej po prostu. Chodźcie do środka. Dobra, ja wejdę za fajerę z racji tego, że ja zaczynam.
Dobra, ruszamy. Karol pierwszy startuje, potem się zmieniamy. Jak widzicie, łóżko mamy normalnie pościelone, no bo gdzieś tam jeden kierowca odpoczywa, jak drugi pracuje. No ale drugiego nie ma, jak widać. Dlatego, że no, nie jest potrzebne drugie, bo my na co dzień wracamy sobie do domu już, tak? Za dnia lecimy do domu i spędzamy sobie tam po prostu dzień i wracamy na nockę. I teraz tak, moje ulubione urządzenie jest tutaj. Ekspres do kawy. Jest luksus, tak, tak. Zaraz będę Karolowi robiła kawę, więc Wam pokażę, jak działa. To jest bardziej taki zaparzacz, no ale jest ekstra, naprawdę. Ja jestem kawoszem, Karol też lubimy kawę, więc to jest po prostu fajne, bo jest dobra kawka, nie trzeba gdzieś tam kupować na stacji i nie trzeba też w termosie z domu przenosić, tylko jest świeża, także jak się wstaje jakby takim <laughs> oszołomionym, to kawa jest akurat dobra i jest ekspres. No, także zaraz, Karol, nie śpimy, halo.
Halo, mogę. Prowadzę.
Co ten Karol?
Czekam na kawę.
Aha, czeka na kawę. Dobra, tutaj jest nasypana kawa, nalana woda. Zamykamy sobie i klikamy i się robi. Ekstra. Tutaj będzie się skraplało, tutaj właśnie jest filtr i się przelewa. Naprawdę fajne urządzenie. No i podgrzewa też przez jakiś czas kawę, także jest ciepło, można sobie nalać do kubeczka, można chwilę poczekać. Także git.
Tak jest. Właśnie fajne jest to, że ono po około godziny czy nawet dwóch podgrzewa tą kawę. I niejednokrotnie jest tak na przykład, że jak zaczynamy zmianę, to Daria mi robi tą kawę, przypuśćmy. I jak po 2 godzinkach, kiedy sobie stanę, a Daria odpoczywa, to biorę kawusię i jest cieplutka, jest po prostu bajka.
Bajka.
Tak jak Daria wspomniała przed sekundą, startowaliśmy, lecimy już do Sztokholmu. Tak, mamy mały problem z samochodem, mianowicie za panelem klimatyzacji prawdopodobnie jest jakiś wentylator czy coś takiego. Tak to brzmi, nie wiem, czy to słychać, ale myślę, że to słychać. I on strasznie hałasuje. Próbowałem już wielu możliwości, żeby to uciszyć, ale niestety się nie da. I w każdym razie nasz szef kazał jutro nam odstawić samochód na serwis Scanii i mają to wymienić. No bo nie oszukując, to masakra, strasznie to ryje głowę po jakichś 2 godzinach jazdy. Więc na dłuższą metę nie da się z tym jeździć. A po drugie, no też nie wiadomo, co to jest, więc po prostu trzeba to sprawdzić, zrobić i zapobiegać jakimś kolejnym usterkom, awariom, bo na przykład jak wysiądzie całkowicie klimatyzacja, to w tym momencie będzie bardzo lipa, bo mimo że może teraz to nie wygląda, ale serio, w Szwecji teraz są upały, jest ciepło.
No powiem szczerze, że pogoda to w ogóle nie rozpieszcza. Miałem coś tam pokazać do kamery, miałem coś tam poopowiadać, ale muszę się bardzo skupić na drodze, bo momentami tak leje, że nic nie widać. W tym momencie Daria jeszcze odpoczywa, ale niedługo myślę, że będziemy się zmieniać, bo myślę, że czas kończy. No, na pewno jedziemy dużo wolniej niż standardowo. Właśnie przez ten deszcz. Najgorsze też jest to, że nie za bardzo można poświecić sobie długimi, bo ciągle naprzeciwko nadciągają kolejne auta. A tutaj znowu bardzo trzeba uważać na łosie, bo one tutaj biegają jak święte krowy. Kolejną najgorszą rzeczą to jest to, że wypiłem cały dzbanek kawy <laughs> i mi się chce bardzo siku. A oczywiście mam kurtkę przeciwdeszczową w schowku, tak jakby po stronie pasażera na zewnątrz, więc zanim ją wyjmę, to myślę, że jeszcze moknę. Muszę jakieś rozwiązanie załatwić. Chyba stanę pod dystrybutorami i po prostu pobiegnę na stację. Dobra, jesteśmy na pierwszym punkcie. W sumie nie nagrywałem, jak rampujemy ani nic, bo albo nie założyłem kamery na głowę ani nic, a po drugie też trochę czasu nie było. Przez pogodę trochę opóźnienia, na szczęście niedużo, także git. W tym momencie chłopaki już ściągają, myślę, że szybko im to pójdzie, bo jest bardzo mało towaru ogólnie dzisiaj, nie wiem dlaczego, mimo że po weekendzie powinno być go bardzo dużo. Ciekawe, czy będą jakieś zwroty. Mam nadzieję, że nie, bo nie chcę się z tym bawić. No ogólnie udało się bez zmiany z Darią, dojechaliśmy dosłownie na styk, właśnie Daria zaraz się loguje, dojedzie na drugi punkt, no i tam o dziwo trzeba będzie poczekać z godzinkę, więc się trochę prześpimy.
I ciśniemy do domu.
Dobra, zrzucili nas. Niestety mamy zwroty, także będziemy musieli jeszcze je rozładować na bazie. Ale już się poprawiła pogoda. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. To jest jedno z moich ulubionych miejsc, Jönköping. Najładniejsze według mnie miasto, takie duże miasto szwedzkie. Mam nadzieję, że kiedyś Wam pokażemy, jak w ogóle wygląda, jeśli chodzi o takie turystyczne jakieś walory, bo byliśmy tam w tamtym roku i jesteśmy po prostu oszołomieni. Za mną jest jezioro Vättern, drugie największe pod względem wielkości w Szwecji i robi wrażenie. No, tutaj Scania, lecimy.
Dobra, sytuacja rozwija się dynamicznie. Tam stoi nasz truck. Jesteśmy pod Scanią, jak widzicie, i okazało się, że to nie jakiś duży wentylator, który jest, w sensie ten główny duży wentylator to jest pod machą, tylko jest taki mały wentylatorek pod panelem klimatyzacji i niestety to on nawalił i wbrew pozorom będzie on droższy na pewno niż ten główny wentylator i mają to sprawdzić, czy mogą przełożyć jakiś używany, zaraz zapytałem się mojego szefa i tak dalej. No zobaczymy, ciekawy jestem, jak to się rozwiąże. Mam nadzieję, że zrobią to szybko, bo około 20 musimy startować ponownie. Sytuacja się rozwinęła bardziej dynamicznie nawet niż mi się wydawało, że się rozwinie. Naprawa zajęła 5 minut. Pan przyniósł wentylatorek taki malutki, przełożył go i okazało się, że wszystko funka, wszystko jest git. Bo po szwedzku ogólnie funkar, znaczy działać. Tak, także jestem zaskoczony, jadę na bazę, jadę się podpinać i jadę do Darii, bo nawet się okazało, że nie zdążyła zrobić dobrze zakupów, a auto już jest gotowe. <laughs>